No to jak jest z tym Shogunem, moi drodzy? Serial opowiadający historię, powiedzmy, feudalnej Japonii, opowiadany w feudalnej Japonii na podstawie kultowej książki. Nowa, druga iteracja właśnie tego dzieła w formie serialowej. Jak ten serial, który można u nas oglądać na Disney Plusie, faktycznie się sprawuje według mnie? Zaraz wam o tym opowiem. Stary serial z Richardem Chamberlainem jawił mi się jako romansidło, ale bardzo słabo go pamiętam. To raczej moja mama oglądała, więc tak zakładam, że to mogło być romansidło, bo moja mama lubiła romansidła. Ale tym razem dostaliśmy nową adaptację powieści Jamesa Clavella, która to dla wielu jawi się jako nowa gra o tron albo jakiś inny przezajebisty serial. W rolę Richarda Chamberlaina tym razem wcielił się Cosmo Jarvis. Znaczy się śmieję, on jest tutaj nazywany Ajinem i nazywa się John Blackthorne, ale trzeba przyznać, że Cosmo Jarvis brzmi jak Avengers, nie? Więc to on jako rozbitek nagle zaczyna poznawać japońską kulturę i zostaje wciągnięty w całe te intrygi, które właśnie w kraju kwitnącej wiśni w roku 1600 się odbywają. Drugą z bohaterek, niejako Mariko, która będzie tłumaczką właśnie naszego Ajina, a trzecią postacią jest niejaki Yoshii Toranaga, grany tutaj przez Hiroyuki Sanadę. I o ile do pana Ajina, czyli Cosmo Jarvisa, niespecjalnie byłem przekonany po pierwszych odcinkach, tak z każdym kolejnym jego postać wydawała mi się coraz bardziej ciekawa. Zresztą wszyscy bohaterowie tutaj zyskują dużo głębi z czasem. I serial świetnie żongluje emocjami, bo czasami lubimy danych bohaterów, a czasami wydają nam się całkowitymi złamasami, a na koniec tego serialu to właściwie każdego było mi żal. Chociaż pewnie przydałoby się troszeczkę większe pierdyknięcie, jeżeli chodzi o finał tego serialu. Ale z drugiej strony na pewno nie idzie on ścieżką, którą większość widzów by sobie wymyśliła. Pamiętam jak przez mgłę starego Shoguna, który oryginalnie wyszedł w 1980 roku. U nas był chyba grany jakoś w 85, ale to zapewne powtórki musieli moi rodzice oglądać. Pamiętam, że właśnie rodzice siadali do tego serialu Shogun. Natomiast też co pamiętam z tamtego okresu, to że był to romansidło. Że to opowiadało o miłości, właśnie przybysza z Europy, który przybywa do feudalnej Japonii i tam się zakochuje. I to właściwie tyle, co pamiętam. Właśnie pamiętam, że moja mama bardzo lubiła oglądać ten serial. Tata już tak niekoniecznie, ale moja mama oglądała, a ja tam gdzieś bawiąc się swoimi ludzikami z Gwiezdnych Wojen, gdzieś tam jednym okiem na to patrzyłem. Więc niespecjalnie czekałem na nową wersję tego, ponieważ wydawało mi się, to po prostu nie jest serial dla mnie. Może osadzony w fajnych, ciekawych czasach, które lubię, ogólnie klimaty japońskie, samurajowie i tak dalej. To jest coś, co lubię, ale nie czekałem na tą nową wersję. Dopiero kiedy usłyszałem, że opinie są o tym serialu dobre, stwierdziłem, dobra, spróbuję. Ten serial głównie skupia się na intrygach, dlatego też dużo osób go porównuje do Gry o Tron, ponieważ chodzi o wpływy, o władzę tych wszystkich, powiedzmy, japońskich władców, ich kodeksy moralne, to kto kogo wykiwa, ale żeby przy tym sam nie stracił życia i tak dalej. A nasz bohater jest właśnie ten jeden z bohaterów, John Blackthorne, którego tutaj Ajinem nazywają. On jest jakby no, osobą, która z jednej strony ma swoje interesy, żeby je tam przedstawić, a z drugiej strony cała ta jakby jego otoczenie, ta cała ekipa japońska, powiedzmy, próbuje wykorzystać go na swój znowu sposób. Natomiast jest to przede wszystkim serial skupiający się na intrygach, na wpływach, świetnie pokazujący epokę, to znaczy wiecie, no nie żyłem w feudalnej Japonii, więc może jakieś przekłamania historyczne są, ale to, jak pokazana jest kultura sama Japończyków, jak oni odbierają w ogóle zupełnie inaczej rzeczy niż ten właśnie nasz Ajin, który pochodzi z Anglii, i to, w jaki sposób oni traktują życie, honor i tak dalej, to jest z jednej strony szokujące dla kogoś z naszego kręgu kulturowego, a z drugiej strony tak niesamowicie realne, że kurczę, oni naprawdę tak mogli reagować na te różne sytuacje i wiecie, tam splamiony honor oznaczał śmierć na przykład, nie? I ludzie sobie wbijali swoje miecze w bebechy i się sobie flaki wypruwali dla honoru. Nie wiem, ktoś musiał zginąć, bo złamał jakiś głupi zakaz. No, to jest po prostu niesamowite. Na ten dziwny sposób, w sensie niesamowicie dziwne. <laughs> Inne. O, inne. Pod względem technicznym mogę powiedzieć, że serial mi się podobał, chociaż czasami efekty specjalne w mojej opinii w niektórych, powiedzmy, większych scenach mogłyby być lepsze. No ale to już takie uroki współczesnego Hollywoodu, czy też tam seriali. Natomiast jeżeli chodzi o plenery, same pokazanie, jak wyglądała Japonia tamtych czasów, te wiochy, miasta i tak dalej, to wypadło naprawdę super i przekonywująco. No i muzyka, moi drodzy, muzyka w tym serialu odgrywa bardzo dużą rolę, na co na pewno warto zwrócić swoje ucho. Jeszcze poza naszym Ajinem mamy jeszcze Mariko, powiedzmy tą love interest, tak? Ta nasza miłość, która będzie tutaj rozkwitać. Natomiast w tej wersji serialu, tak jak mówię, tamtą to tak pamiętam przez mgłę, ale tutaj ta miłość jest taka subtelna, delikatna. To nie jest tak, że och, ona zobaczyła Europejczyka i od razu, wiecie, mokro w gaciach jej się zrobiło, albo on zobaczył Japonkę, piękną Japonkę, więc od razu, w ogóle bardzo ładna. To dla jednego z widzów, który zawsze mnie o to pyta. Tak, Mariko piękna. <laughs> Mariko bardzo ładna. To jest zupełnie inny poziom, ta właśnie kultura, to W jaki sposób ona się zachowuje, w jaki sposób jest wychowana, w jaki sposób wszystko, co ją spotkało, wpływa na tą jej ocenę naszego właśnie Ajina, to jest zupełnie co innego. To nie jest jakieś tanie romansidło, że tam ktoś wpadnie komuś sobie w końcu w ramiona i myślimy, że finał to będzie taki, że oni tam się wszyscy, nie wiem, pobiorą się i w ogóle tam na jakimś skwerku z kwitnącymi wiśniami gdzieś w tle wszystko będzie ładnie i kolorowo. Nie, ten świat jest brutalny, jest takim, no, piękny na swój sposób, bo Japonia jest pięknym miejscem. Chociaż tutaj czasami efekty specjalne <laughs> mogłyby być lepsze w niektórych momentach, ale kiedy są pokazywane plenery, no to wygląda to faktycznie Serial składa się z 10 odcinków, mniej więcej po godzinę, wiadomo, jeden krótszy, drugi dłuższy, które możecie oglądać na Disney Plusie i twórcy zapowiedzieli, że drugiego sezonu raczej nie będzie, ponieważ jest to adaptacja książki, no i całą ją zaadaptowali w tych 10 odcinkach, więc Gra o Tron z tego nie będzie, ale nadal to jest przeznakomity serial dla cierpliwych ludzi, dla takich, co lubią przysiąść i posłuchać ciekawych dialogów, chociaż to mnie dziwiło, ponieważ większość naszych bohaterów mówi po japońsku i to jest oddane bardzo dobrze. Natomiast niektórzy bohaterowie mówią po angielsku, tak jak nasz Ajin, a ktoś mówi, że on mówi po portugalsku. Ja już się nie kumałem. To jak to? To ci mówią po japońsku, a ten mówi po portugalsku, ale mówi po angielsku. Zdecydujta się, to jest, albo robicie tak, żeby się zgadzało i faktycznie Portugalczycy mówią po portugalsku, Anglicy po angielsku, a Japończycy po japońsku, a nie tutaj taki miszmasz kulturowo-językowy uprawiacie. Dlatego dla serialu Shogun pierwszego i jak się zapowiada jedynego sezonu, według mnie może być tylko jedna ocena. Bo Shogun to mistrzostwo. Co najczęściej spotyka się w internecie, jeżeli komuś się serial nie podoba, to to, że jest przegadany. I tak, jest to serial przegadany. Tam właściwie chodzi o to, że oni rozmawiają. Nie ma zbyt wielu epickich momentów. Coś tam się czasem zdarza, ale nie jest to na pewno serial akcji. Nie ma tak jak w Grze o Tron, że nie wiem, nagle się spotkają jakieś, wiecie, dwa rody i tam będzie nakurwianka po prostu do upadłego. Nie, nie, nie. Ale też nie o to chyba w tym serialu chodziło. Ja to tak przynajmniej odebrałem. I na pewno nie jest to serial, i nie chcę, żeby to zabrzmiało jakoś jako jakiś zarzut, ale nie jest to na pewno serial dla ludzi, którzy lubią robić wszystko podczas oglądania serialu, tylko go właściwie nie oglądać, wiecie, telefonem się zajmować, gotować obiad, cokolwiek. To nie jest taki serial. Właśnie tutaj głównie są dialogi, chociaż ktoś powie, no jak są dialogi, to sobie mogę posłuchać, nie muszę na to patrzeć. Można, ale nie wiem, czy się wszystko z tego właśnie wyciągnie, z tych niuansów, bo tak naprawdę jest tutaj dużo takich niuansów, wiecie, podejścia psychologicznego pod daną postać, jak go rozgryźć, jak go złamać, jak go przestawić na swoją stronę, żeby on się nawet nie zorientował. Więc nie jest to na pewno serial dla ludzi z, powiedzmy, z takim popkulturalnym ADHD, które lubią robić wszystko po prostu naokoło, gdzie nie, wiecie, jednym okiem oglądamy i się właściwie nie skupiamy, a nadal nie wypadamy z akcji. Tutaj właśnie często może tak być, że jeżeli nie skupimy się na tych dialogach, którzy tak, jest przez te 10 odcinków po godzinę mniej więcej każdy, są głównie dialogi, ale jak nie będziemy do nich przywiązywać większej wagi, to często nam niektóre po prostu wątki mogą umknąć i później stwierdzimy, a ten bohater się głupio zachował, bo nie powinien czegoś tam robić, ale coś tam nam umknęło i tak przez to tak może być to odbierane. Więc nie jest to serial dla każdego, nie jest to serial dla ludzi, którzy jakoś się mocno na akcję nastawiają, ale jest na pewno warty spróbowania. Myślę, że te pierwsze dwa odcinki są też dobrym takim papierkiem lakmusowym dla tego serialu, żeby po prostu się z nim zmierzyć. Jeżeli wam to podpasuje, jeżeli lubicie klimat właśnie Japonii, historii Japonii, tego całego, wiecie, tej całej otoczki kulturowej tego wszystkiego, to myślę, że warto się tym zainteresować. Także dziękuję wam bardzo, moi drodzy. Dajcie mi oczywiście znać w komentarzu, co wy sądzicie o serialu Shogun. Tak jak mówiłem, raczej nie będzie drugiego sezonu, ponieważ książka, na bazie której powstał Shogun, no została cała tutaj zekranizowana, więc nie wiem, tam chyba twórcy nawet jasno wyrazili się, że kolejnego Shoguna nie będzie. Ale też są inne książki tego autora chyba osadzone w Japonii, więc może coś takiego wykombinują, że po prostu nowa seria na bazie jakiejś innej książki. Mimo wszystko, tak jak mówię, komentarze są wasze, jeżeli materiał wam się podobał, to zostawcie łapkę w górę, subskrypcję. I to tyle. Ja się z wami żegnam, kłania się Ormando. Do następnego. Cześć.